Akcja.
Ta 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 tam. To Solanin. Ta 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 ta. To Solanin. Ta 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 ta. To Solanin. Ta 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 ta. To Solanin. To Solanin. Ta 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 ta. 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 To Solanin.
Przez lata zawsze byłem kimś innym, tylko nie sobą. Byłem Michałem Bajorem, Jimem Morrisonem. Oj, byłem bliski smutnego końca. Tak głęboko to poszło. Byłem Robertem De Niro. A kim byłem? Jakie było ostatnie wcielenie? No chyba już nikim, czyli sobą.
Chciałem spytać pana, panie Jóźwiak, czy, ponieważ zakończenie drugiej serii Gliny jest no niby zamknięte, ale tak naprawdę można z tym wiele zrobić. Czy są jakieś plany stworzenia trzeciego sezonu serialu?
Pan, nic mi nie wiadomo o tym, żeby zmieniające się władze telewizji wykazywały jakąś wolę, żeby powstała trzecia część tego serialu, mimo że jest gotowy scenariusz i to od, od kilku lat.
Prosimy o kolejne pytanie. Ktoś jest ciekawy na przykład, czy kolejny sezon Brzyduli powstanie?
Nie. Kiedyś noc, noc się przedłużyła i następnego dnia miałem zdjęcia, to było wiele lat temu, właśnie do serialu Glina. Nie było najlepiej, więc następnego dnia przyszedłem do reżysera Pasikowskiego, żeby go przeprosić. On powiedział, żebym się w ogóle nie przejmował, bośmy to nakręcili. Ja mówię, ależ ja nic nie pamiętam. On mówi, no masz podstawy. Potem przyszło do udźwiękowienia całego serialu, do podłożenia głosu pod niektóre sceny. Ja obejrzałem materiał zmontowany, zupełnie przyzwoity, aż do momentu, kiedy się nie odezwałem. I to był ten głos. Ja ten głos zapamiętałem. I jak rozmawiałem z Wojtkiem o roli, co trwało mniej więcej jedenaście minut, tyle z nim trwa rozmowa na temat roli przed filmem, no to przyszedłem i powiedziałem, że strasznie go przepraszam, ale chyba coś mam z głosem. Odbyliśmy rozmowę, na końcu której zapytałem go, czy, czy ta propozycja mu odpowiada. On jak zwykle wylewnie powiedział, no może być, nie wiem co dźwiękowiec na to i tyle.
Okej, znamy genezę głosu. Prosimy o kolejne pytanie.
Ja mam pytanie odnośnie drogówki. Kto to finansował?
Raczej nie policja, z tego co mi wiadomo, ale wie pan, pewnie, pewnie PiS, ja się na tym nie wyznaję, no ja tam nie, nie wiem.
Ale kto? Czy Ministerstwo Kultury i Sztuki? Nie wiem. To nie były prywatne pieniądze.
No nie wiem, naprawdę nie wiem, nie, nie, nie będę zmyślał, bo to pewnie...
No bo wie pan, to jest wspaniały dokument. Mi się bardzo spodobał. Lepszego nie widziałem.
Ja tutaj podejrzewam to,
Chociaż smutny, ale prawdziwy.
ja tutaj podejrzewam to sformułowanie dokument padło e, bardziej żartem, niemniej jednak rzeczywiście film wywołał poruszenie, szczególnie wśród policji. Pamiętam, że e, kiedy próbowałem porozmawiać z rzecznikiem policji na temat drogówki, odmówił jakiegokolwiek komentarza. E, spotkał się pan na przykład z jakimiś reakcjami policjantów, zatrzymał pana drogówkę i powiedzieli, oto ten, który nas tak sparodiował?
Nie, nie, ja jestem porządnym obywatelem, nie przekraczam prędkości i tak dalej, także nie, nie, nie miałem takiej okazji. Natomiast ci policjanci, których znam, bo stykam się z nimi przy okazji jakiejś ochrony planów i tak dalej, powiedzieli, że to jest jakiś, jakaś bzdura totalna ta reakcja policji, dlatego że człowiek mający trochę wyobraźni zdaje sobie sprawę, że to jest film jednak. Można to potraktować, tak jak pan powiedział, dokument, jeśli chodzi o pewne fakty. Natomiast no, nie, no oni też wiedzą o sobie dużo, wiedzą, co mają za uszami i myślę, że to, o czym pan mówi, jest pewnego rodzaju fasadą, żeby zachować za wszelką cenę dobrą twarz, ale błędy zdarzają się.
Użył pan wyrażenia e, zszedł ze szmaty, co jednoznacznie przypomniało mi o tym, o tej, nie wiem, czy mogę użyć tego słowa, ono będzie trochę na wyrost, o tej małej aferze kilka lat temu, kiedy ukuł pan sformułowanie e, szmata serialowa. Pamiętam.
Ale ja mówiłem to o sobie, mam prawo.
Przypo-, przypomni pan to wydarzenie, bo to bardzo ciekawe.
Powiedziałem sobie, że jestem szmatą serialową.
Ale też racjonalnie pan uzasadnił łączenie gry w serialach, w telewizji i w teatrze.
Dla chleba, panie, dla chleba.
I wszystko jasne. Prosimy o kolejne pytanie. Oddaję głos pań-, do, do Państwa teraz. Prosimy o kolejne pytanie. Nie mają Państwo refleksji po filmie? Nie chcą się Państwo podzielić wrażeniami z naszym gościem? Nie, no to w takim razie jeszcze sobie pozwolę zadać kilka. E, Wojtek Smarzowski bardzo celnie punktuje polskie przywary w swojej twórczości. E, wiem też, że wiele cech, e, może nie cech, tylko e, wiele złych rzeczy, które dzieje się w naszym kraju, też po części przeszkadza panu. Wspominał pan kiedyś, że jednak chciałby się wyprowadzić z Polski. Czy to dalej aktualne?
Tak.
I dalej to jest Portugalia?
Tak.
A rozwinie pan jakoś ten myśl, to, ten plan?
Nie.
No proszę Państwa, jednak siedem godzin oglądania filmów konkursowych wydaje się być wycieńczające dla naszego gościa.
Nie, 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 proszę Państwa, nie, nie, nie. Znaczy ja bardzo chętnie odpowiem na każde wasze pytanie, natomiast to nie będę mówił znowu o Portugalii, o wyprowadzce, bo to w internecie huczy. No, nie chce mi się po prostu znowu mówić na ten sam temat, więc niech pan mnie nie pyta o Mercedesy, Portugalię to już, no okej, no właśnie.
O to akurat nie chciałem.
No. Także nie, nie, to tylko, tylko o to chodzi.
Dobra, to w takim razie skupmy się na twórczości. E, zostaje pan z Wojtkiem Smarzowskim. E, kolejny film pod,
No, no nie wiem, niech on ze mną zostanie, ja nie mam wyboru.
pod, pod Mocnym Aniołem. E, zdjęcia już zakończone. E, kiedy premiera?
Kiedy premiera?
Yy, pierwszy weekend stycznia, nie?
Pierwszy weekend stycznia.
Akurat w tym wypadku, czy, czy to, co było poruszone w tym, to, to pana również porusza i na ile pan jest zaangażowany w, w to, co, o czym ten film mówi. No, no nie musimy, widzieliśmy wszyscy film, nie musimy podawać, o czym on mówi.
Ja nie oceniam przedsięwzięć scenariuszy pod względem ideologicznym, chyba że mówimy o czymś, co jest swego...
Nie chodzi o ideologię, chodzi o taki bardziej uniwersalny, uniwersalną wymowę. Nie sprowadzajmy tego do jakiejś tam ideologii, bo to zaraz ktoś pomyśli, że chcemy mówić to jakiejś tej tam jednej partii, drugiej partii. Zupełnie nie o to mi chodzi.
To też, to też właśnie, jeśli dobrze pana rozumiem, ja się tym nie zajmuję. To znaczy, jeżeli drogówka jest dotkliwa, jeżeli róża była drastyczna dla kogoś, to pewnie tak miało być. Ja się zajmuję tylko swoim wycinkiem, bo musiałbym być reżyserem czy producentem, żeby odpowiadać za większość. To tylko ja dokonuję wyboru, czy to, co czytam, w zasadzie tylko raz, scenariusz i moja rola to jest coś, co mnie interesuje, co dobrze rokuje. I tylko tyle. Ja jestem widzem tak jak państwo i są rzeczy, które mnie dotykają, choć przecież wiem, jak to się robi mniej więcej, a są takie, które mnie nieszczególnie dotykają. Jeśli pan mnie pyta o drogówkę, to powiem szczerze, drogówka mnie nie dotknęła specjalnie. Uważam, że to dobry film, czy bardzo dobry film, ale nie wiem, może już jestem w takim wieku, wszystko jedno, długo by o tym mówić, on mnie nie dotknął osobiście jakoś bardzo. To znaczy ja wyszedłem z kina, doceniłem to wszystko, ale nie rozmyślałem o nim długo.
A które dzieła pana dotknęły ostatnio, poza Rodziną Soprano?
I jaki film mnie dotknął? Na przykład ostatnia szansa Harveya z Dustinem Hoffmanem i Emmą Thompson. Na przykład. Dalej to musiałbym szukać, e, obawiam się, że długo zajęłoby szukanie.
e, jakiegoś innego tytułu, ale no takie, no to, to co państwa porusza. Ja nie jestem jakimś szczególnie wyrafinowanym widzem, tak myślę. No. Ale nie wiem, nie, nie bardzo mnie już zajmują jakieś takie drastyczne historie. Znaczy może ja się tak jakoś tam zabudowałem, może nie chcę, żeby mnie to dotykało, jak to oglądam, ale, ale tak jest.
Jeśli chodzi o te filmy konkursowe, bo tutaj jesteśmy na festiwalu kina niezależnego, jak pan ocenia ich poziom i czy wśród nich zdarzyły się jakieś tytuły, które, tak jak pan mówi, dotknęły pana?
Ja, ja tytułów chyba nie powinienem wymieniać, bo byłoby to nietaktem przed ogłoszeniem werdyktu jury, ale mogę powiedzieć, że parę rzeczy niewielkich w sensie objętościowym było naprawdę uroczych. Z, z dużym poczuciem humoru, takich dosyć metaforycznych, niedopowiedzianych, pozostawiających miejsce na moją wyobraźnię, więc ja też czułem, że twórcy mają do mnie zaufanie, że jako widz skleję te dwa zwoje i sobie tam jakiś własny proces przeprowadzę. To tak, znaczy takie proste komunikaty. Jeżeli widzę, że twórcy wiedzą, o czym mówią, to jest fajnie, to jest okej. Wszelkie próby szokowania mnie niestety spełzają na niczym.
Nie mamy czegoś takiego, że wszyscy na siłę próbują kopiować Smarzowskiego albo innych popularnych ostatnio twórców?
Nie, nie wszyscy.
Dobrze, proszę Państwa, e, ostatnia szansa. Zbliżamy się powoli ku końcowi. E, Ktoś ma pytanie jeszcze do naszego gościa? Proszę bardzo.
Czy woli pan współpracować z reżyserami, którzy prowadzą mocno aktora, czy zostawiają miejsce na interpretację własnych
Ja nienawidzę tyranów. Um, kiedyś skończyło się to awanturą. Ja nienawidzę tyranów. To znaczy, jeśli ktoś mnie zatrudnia i mnie tyranizuje, to znaczy, że myślał o Żmijewskim, a wziął mnie, bo może musiał. Na przykład. Chodzi mi o to, że po coś mnie bierze, prawda? Nie, no ja, ja za dużo by powiedzieć, że chciałbym mieć wpływ na, na kształt filmów. Ja go nie mam. Zawsze można mnie wyciąć. Ale chciałbym przynajmniej być partnerem, coś od siebie zaproponować, a nie tylko wykonywać najdrobniejsze rzeczy. Smarzowski taki na szczęście nie jest. Jest bardzo uważny. On przede wszystkim obserwuje to, co się dzieje na próbach i sobie to wybiera. I mówi, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, ale tu zrób coś innego. To lubię.
E, czy ktoś jeszcze na koniec?
A ja chciałem zapytać o atmosferę na planie filmowym pana Smarzowskiego, bo tworzycie zgraną ekipę, która zna się już od pewnych kilku produkcji. Czy to jest tak, że oddajecie się tym scenom, które są bardzo często plastyczne i poważne i nie wiem, panuje cisza, panuje ogromne skupienie, czy to jest tak, że potraficie sobie wycinać jakieś numery, jest wesoło?
Bywa, bywa, ja,
Przepraszam, przepraszam, ja tylko powiem, o co, jakie jest pytanie, bo może nie wszyscy słyszeli. Pytanie jest o atmosferę na planie u Wojtka Smarzowskiego.
bywa tak, że okoliczności pozwalają na to, żeby sobie robić żarty i, i to robimy, no bo to jest paczka, no głównie facetów, jak to u Smarzowskiego, czy nawet koleżanek, ale my się znamy i się lubimy. I to też jest fajne, więc czasami żartom nie ma końca. Ale Wojtek otacza się i sam tworzy taką atmosferę mm, taktu. Znaczy ekipa wie, kiedy potrzebna jest trzydzieści sekund pauzy, żeby się można było skupić, bo jest coś, tak jak pan powiedział, dramatycznego do zagrania, czy po prostu trudnego. Tak? Ale to myślę, że balans jest, jest zachowany.
Wystarczyło postraszyć końcem spotkania i się Państwo rozkręcili, więc proszę o kolejne pytanie. No i teraz znowu wszystko się zmieniło. Proszę Państwa, naprawdę, ostatnia szansa. Proszę bardzo.
Trudne role, jakie pan zagrał. Co pan...
Mamy dwa pytania. Trudne role, a Pani zaraz dostanie głos.
Trudne role? Są role, do których nie lubię wracać pamięcią. Nie, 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 nie wspominam ich dobrze. Ja nie mówię o efekcie, tylko o, o, o pracy. Było mi jakoś niewygodnie, nieprzyjemnie. To jest drogówka.
A przepraszam, spytam, dlaczego akurat
Dlatego, proszę pani, że miałem przez siedem dni nocne zdjęcia. Było zimno. Wokół był alkohol i rzeczywisty, i wyimaginowany. Ja nie wypiłem ani kropli, ale po siedmiu dniach, ósmego dnia rano obudziłem się płacząc, bo byłem przeświadczony, że piłem wódkę przez te siedem dni. Um, poza tym następuje coś takiego, to nie zawsze jest potrzebne i nie zawsze występuje, ale taka kumulacja niedobrych emocji, takich ludzkich, bo ja uważam, że dzisiaj już nie można grać. Co to znaczy grać? No co, udawać, ilustrować? Jestem wesoły, jestem smutny. To jest jakaś bzdura. No niestety koszta własne są i w tym przypadku one były takie, że ble.
To, taki, to, to, to tego nie lubię. Ale na przykład lubię wracać pamięcią do, do Brzyduli, o której mówiliśmy. Bo ja to traktowałem bardzo poważnie, znaczy starałem się psychologicznie potraktować tę postać, jak wszystkie inne. Ale sprawiało mi to dużą przyjemność, tak, ogromną. I, i czasami też się dobrze <laughs> bawiłem.
E, tutaj mieliśmy kolejne pytanie, proszę bardzo.
Tak, grywałem w filmach ofowych. Nie, nie wiem, co pani przez to rozumie. To znaczy, jeśli mówimy o jakimś niskim budżecie, trzydziestkach, filmach szkolnych, tak, jak najbardziej. Właśnie przed, niedawno wróciłem z takiego, z takiej realizacji w Wiśle i Żywcu. Było wspaniale, było wspaniale, bo rzecz nie dotyczy budżetu, no chyba że to jest, to ma wpływ na, na, na technikę. No, trzeba mieć jakieś zaplecze techniczne, żeby powstał przyzwoity film, naświetlony, udźwiękowiony i tak dalej. Ale wszystko inne jest tylko kwestią pomysłu.
Można się ubawić.
Nie, no można zrobić coś dobrego, mając pomysł. Tak, to, to wszystko jest, jest w głowie. Tak.
Prosimy o kolejne pytanie. Ostatnie. Nie ma?
Proszę nam, e, proszę nam powiedzieć, e, jak to jest, e, kiedy dostaje pan e, scenariusz, e, widzi pan, e, czyta pan pierwszą, drugą, trzecią stronę i mówi pan, o, to jest rola dla mnie. Albo dostaje pan scenariusz, e, czyta pan jedną, drugą, trzecią stronę i mówi, nie, tego w życiu nie zagram. Jakimi kryteriami się pan kieruje? Tylko, tylko dla chleba?
Nie, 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 nie. Były takie propozycje, z których miałbym i chleb, i masło, jeszcze coś innego, którym odmówiłem, bo uznałem, że to jest niedobre, że mi to zaszkodzi. No, kryterium jest takie, jak pan powiedział wcześniej, albo coś moje jest moim zdaniem dobre i, i, i warte tego, żeby wziąć udział, niezależnie od na przykład pieniędzy. Są rzeczy, które jestem w stanie zrobić za tam przysłowiową złotówkę, a których nie zrobię, no chyba za żadne skarby, chociaż ja wiem. Nie, chyba nie, jednak nie, nie.
A w jaki sposób rola może zaszkodzić? Bo powiedział pan, że odrzucił, bo może zaszkodzić.
No jeżeli się zagra w kiepskim filmie i to już wiadomo na etapie scenariusza, to raczej nie pomaga. Tak myślę. I niezależnie od tego, że tak naprawdę ja całe lata czekam, czekam, tak, to jest prawda, czekam na, na główną rolę w filmie. Tak, chciałbym zagrać główną rolę, ale otrzymałem jakieś propozycje głównych ról w filmie, ale scenariusz był taki, że wiedziałem, że nie, no poczekam, może się nie doczekam, ale poczekam. Ja poczekam, poczekam. To nie to. Także nie, nie za wszelką cenę.
Naiwnie łudziłem się, że może chodzić o coś innego niż jakość, ale cieszę się, że zostaliśmy przy jakości. E, proszę Państwa, Jacek Braciak, juror piątego Solanin Film Festiwal. Dziękujemy bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.